Dorwać bestię w R M F F M. Sezon drugi.
Imię i nazwisko.
Aleksandr Jurjewicz Piczuszkin.
Pseudonim.
Bitcewski maniak, szachownicowy morderca.
W wolnych chwilach lubi.
Grać w szachy, pić wódkę, mordować młotkiem.
Liczba morderstw.
czterdzieści dziewięć. Sam przyznaje się do sześćdziesięciu jeden lub sześćdziesięciu czterech.
Skazany na.
Dożywotnią karę pozbawienia wolności, z czego piętnaście lat spędzone w całkowitym odosobnieniu.
Jest tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty drugi rok. Cała Rosja żyje procesem jednego z największych potworów w jej historii, Andrieja Czikatiło, znanego także jako Rzeźnik z Rostowa. Moskiewskie ulice aż huczą od plotek, nieświadome, że to już tu, za chwilę, pojawi się kolejny, równie przerażający potwór. Aleksandr Jurjewicz Piczuszkin, bo tak nazywa się ten przyszły potwór, ma osiemnaście lat i właśnie zabił po raz pierwszy. Jego ofiara to dwudziestosiedmioletni Michaił Odiczuk, którego Piczuszkin wypchnął przez okno. Na miejsce zdarzenia przyjechała milicja, ale po pobieżnych oględzinach uznała sprawę za samobójstwo. Gdy po wielu latach Piczuszkin przyzna się do zabicia Odiczuka, powie:
Pierwsze morderstwo jest jak pierwsza miłość. Tego uczucia nie da się zapomnieć.
Dlaczego osiemnastoletni chłopak postanowił zabić po raz pierwszy? Do końca nie wiadomo, ale wielu ekspertów dopatruje się źródła problemu w jego wypadku z wczesnego dzieciństwa. Czteroletni Aleksander, jak wiele dzieci, uwielbiał plac zabaw. Był towarzyski i lubił zabawy z rówieśnikami, ale na całym placu najfajniejsza była oczywiście huśtawka. Stawanie na niej i rozhuśtywanie najmocniej jak się da było dla małego Aleksandra najlepszą zabawą. Pewnego razu ta zabawa nie skończyła się dobrze i młody Aleks spadł. Gdy się podniósł, powracająca huśtawka z pełnym impetem uderzyła go w czoło.
Ała, mamo!
No i co beczysz? Mówiłam, żebyś tak nie robił, to masz za swoje.
Uderzenie było naprawdę mocne i prawdopodobnie uszkodziło kształcącą się korę czołową, część mózgu odpowiedzialną za rozwiązywanie problemów i kontrolę impulsów, w tym agresji. Po wypadku Piczuszkin zaczął mieć problemy z kontrolą gniewu. W szkole dzieci nabijały się z niego, często używając niewybrednych przezwisk.
Piczuszkin, ty to jakiś opóźniony jesteś.
Takie traktowanie przez rówieśników tylko wzmagało w nim agresję i gniew. Do tego dochodziły trudności w nauce. Matka Aleksandra postanowiła przenieść go do szkoły specjalizującej się w nauce dzieci mających trudności z przyswajaniem wiedzy, ale nie zrobiła wiele więcej, by pomóc synowi w pokonaniu przeciwności. To, że Aleksander był bystrym dzieckiem, choć z problemami, zauważyła babcia od strony matki. Dziadek z kolei zaprosił Aleksandra, by ten zamieszkał z nimi i zachęcał do pozaszkolnych wysiłków intelektualnych.
Aleks, co powiesz na to, żebym nauczył cię grać w szachy?
Wkrótce okazało się, że Piczuszkin jest świetnym graczem. Często grywał i wygrywał w pokazowych meczach rozgrywanych w pobliskim Bitcewskim Parku. Jednak mimo swoich szachowych sukcesów nadal był pośmiewiskiem dla wielu rówieśników.
Ale nowe zainteresowania pomogły mu trzymać agresję w szachu. Oczywiście do czasu. Gniew wrócił ze zdwojoną siłą po śmierci dziadka. By sobie z nim radzić, Piczuszkin zaczął sięgać po wódkę i to po niemałe ilości wódki. Często pił w parku ze starszymi mężczyznami, z którymi grywał. Jednak wódka nie była dobrym rozwiązaniem jego problemów z kontrolą agresji. W zasadzie wręcz je zaostrzyła i była siłą napędową nowego hobby Piczuszkina, o którym w owym czasie nikt nie wiedział. Tym nowym hobby było prześladowanie i grożenie dzieciom oraz kręcenie całych zajść za pomocą kamery. Film z jednego z takich wypadów zachował się aż do procesu Piczuszkina i był niezwykle podobny do okoliczności śmierci jego pierwszej ofiary, zaledwie kilka lat później. Na filmie Piczuszkin łapie dziecko za nogę i trzymając je za oknem krzyczy.
Teraz to ja mam władzę. Wyrzucę cię przez okno. Będziesz spadał przez piętnaście metrów i umrzesz.
W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku grożenie dzieciom przestało mu wystarczać i zamordował po raz pierwszy. Nie do końca wiemy, czy w latach dziewięćdziesiątych dokonał kolejnych morderstw. Jeśli tak, to zabijał raczej sporadycznie. Nie znamy żadnej ofiary z tego okresu. Możliwe jest również, że pierwsze morderstwo starczyło mu, by uspokoić gniew na długich dziewięć lat. W dwa tysiące pierwszym roku Aleksander Piczuszkin na dobre wrócił do mordowania i tym razem już się nie patyczkował. Przestał pozorować samobójstwa, tak jak w przypadku swojej pierwszej ofiary. Nowe morderstwa były znacznie zuchwalsze. Z reguły zaczynało się od niewinnej gry w szachy w jego ulubionym parku bitcewskim. Często partnerem w grze była osoba starsza i bezdomna. Potem następowała propozycja.
Tak się składa, że mam tutaj taką małą flaszeczkę. Może byśmy ją zrobili, hmm?
Pewnie. Dawaj mi ją tu zaraz.
Gdy ofiara była już wystarczająco mocno wstawiona, Piczuszkin bezlitośnie rozprawiał się z nią z wykorzystaniem młotka. Jego morderczym podpisem było wetknięcie w pozostałą po ciosie dziurę w głowie zużytej butelki wódki. Z czasem poszerzył też pole działalności na młodszych mężczyzn, kobiety czy nawet dzieci. Atakował często niespodziewanie i zza pleców, jednak nadal z sentymentem powracał do bezdomnych mężczyzn. To zdecydowanie był jego ulubiony typ ofiary. Morderstwa i zniknięcia były tak częste, że po chwili wrzało o nich w całej Moskwie.
A słyszały sąsiadki, ten maniak z parku Bitcewskiego znowu zaatakował.
No, co to się porobiło w tym kapitalizmie? Za naszej młodości to tak nie było.
Mówię sąsiadkom, to jakaś bestia, zwierz bez twarzy, co żyje w ciemnych zakątkach parku, grasuje na słabszych, aż strach z domu wyjść.
Jednak wbrew wyobrażeniom opinii publicznej bestia nie miała żadnych nadprzyrodzonych zdolności.
Był nią zwykły obywatel, pracownik sklepu spożywczego przez całe dnie wykładający towar na półki, Aleksander Piczuszkin. Do dwa tysiące szóstego roku w parku zniknęło ponad pięćdziesiąt osób. Nie wiadomo, czy wszystkie padły ofiarą mordercy, a policja była bezradna. Nie miała w zasadzie żadnych informacji ani tropów co do tego, kim może być maniak z parku Bitcewskiego. Jak doszło do tego, że Piczuszkin w końcu wpadł? Jak w przypadku wielu przestępców, wszystko stało się za sprawą kombinacji zbytniej pewności siebie, pecha i zwykłej ludzkiej głupoty. W sklepie, w którym pracował, większość współpracowników uważała go za odludka, za nieszkodliwego dziwaka. Do czasu, gdy nieco wypuszczony Aleksander postanowił, że jego nową ofiarą będzie znajoma z pracy i złożył jej niecodzienną propozycję.
Słuchaj, Marina, nie wiem, czy wiesz, ale bardzo mi się podobasz. Może miałabyś ochotę na spacer po parku Bitcewskim? Moglibyśmy pójść na grób mojego psa.
Yy, okej.
trzydziestosześcioletnią kobietę bardzo zdziwiła i nieco speszyła niecodzienna oferta. Mimo tego postanowiła pójść z Aleksandrem, ale wcześniej, być może przeczuwając, że Piczuszkin nie jest całkiem normalny, zostawiła swojemu synowi kartkę, na której podała imię i nazwisko oraz numer telefonu mężczyzny, z którym wychodzi. Marina Moskaliowa nigdy nie wróciła do domu. Następnego dnia policja znalazła jej ciało w parku, w którym grasował maniak.
No jak tam, chłopaki, macie coś?
Yy, tak jest. W kieszeni płaszcza znaleźliśmy skasowany bilet na metro.
Sprawdzić mi zaraz, skąd przyjechała i czy ktoś z nią był.
Na nagraniu z monitoringu wyraźnie było widać, że zmarłej przez całą podróż towarzyszył mężczyzna. Wskazówek co do jego tożsamości dostarczyła karteczka, którą ofiara zostawiła synowi. Policja nie potrzebowała nic więcej, by aresztować Aleksandra Piczuszkina. Początkowo morderca nie był zbyt chętny do współpracy, ale gdy stało się dla niego jasne, że tak łatwo się nie wywinie, miał tylko jeden warunek.
Dobra, będę z wami gadał, ale przez cały czas musi być tu kamera telewizyjna.
W trakcie swoich zeznań Piczuszkin często zmieniał wersję wydarzeń. Jednym razem twierdził, że chciał zabić sześćdziesiąt cztery osoby. Jedną osobę na jedno pole na planszy szachowej i wypełnił tę misję. Innym razem twierdził, że zabił sześćdziesiąt jeden osób, innym, że czterdzieści osiem, a jeszcze innym, że zabił tak wiele, że sam stracił rachubę. Jego opowieść o polach szachowych naprowadziła policję na kolejny dowód w sprawie. Faktyczną planszę do gry z datami wyrytymi na sześćdziesięciu jeden z sześćdziesięciu czterech pól. Większość tych dat to potwierdzone daty morderstw dokonanych przez Piczuszkina. Stąd też jego drugi przydomek – szachownicowy morderca. Innym razem mówił policjantom, że gdyby go nie zamknęli, to mordowałby w nieskończoność, a także gwałcił swoje ofiary. Mimo różnych wersji, w zeznaniach transmitowanych przez telewizję był jeden stały punkt. Absolutny wręcz brak skruchy czy wstydu.
We wszystkich przypadkach zabijałem tylko z jednego powodu. By żyć. Ponieważ z każdym morderstwem chcesz żyć jeszcze mocniej. Dla mnie życie bez morderstw jest jak życie bez jedzenia dla was. Czułem się jak ojciec dla tych wszystkich ludzi, bo to ja otworzyłem im drzwi do innego świata.
Skruchy nie okazywał również przed sądem. Gdy odczytano mu akt oskarżenia, w którym usłyszał zarzuty czterdziestu ośmiu morderstw i trzech usiłowań morderstwa, poprosił sędziego o głos.
Chciałbym prosić, by Wysoki Sąd dopisał do tej listy jeszcze jedenaście morderstw. To nie byłoby uczciwe tak zapomnieć o jedenastu osobach.
Sędzia nie miał wątpliwości co do winy szachownicowego mordercy. Aleksander Piczuszkin został skazany na dożywocie, w tym pierwszych piętnaście lat spędzonych w izolatce. Mnóstwo Rosjan chciało dla niego znacznie surowszej kary, dlatego też po skazaniu Piczuszkina w debacie publicznej wielu rosyjskich polityków podnosiło temat lub wręcz obiecywało przywrócenie kary śmierci.
Poznaj sekrety największych zbrodniarzy świata. Dorwać bestie w R M F F M.